Cześć i czołem, dzień dobry. Oto zupełnie nowy ssangyong. Wróć. Cześć i czołem, dzień dobry. Oto zupełnie nowy K G M Actyon. Złoty, a skromny. Być może wiecie, a być może nie wiecie i się zaraz dowiecie. Otóż marka ssangyong niedawno przeszła rebranding i od teraz każdy nowy model Ssangyonga nie jest już SsangYongiem, tylko jest K G M, czy też K G M-em, jakby to odmienić bardziej po polsku. I to jest właśnie zupełnie nowy K G M Actyon, chociaż słuchajcie, przypisanie poprawnej marki i poprawnego modelu do tego auta, które widzicie na obrazku, może nie być wcale takie łatwe dla osób postronnych, chociażby dlatego, że zobaczcie, z przodu nie mamy żadnego znaczka, nie mamy tutaj żadnego logo, żadnej marki, mamy za to LEDowe światła z taką, no powiedzmy, LEDową listewką, która ma dość ciekawe i takie specyficzne wzorki, ale nie są, słuchajcie, to wzorki przypadkowe, ponieważ te wzorki nawiązują do kształtów, które możemy znaleźć na fladze Korei. Tak naprawdę jedynym emblematem, jaki znajdziemy na tym samochodzie, jeśli chodzi o emblemat wskazujący na markę K G M, jest emblemat na kapslach w tych dwudziestocalowych felgach, felgach, które w każdej wersji są notabene w standardzie. Ten złoty i nieskromny lakier nie jest już w standardzie i wymaga dopłaty dwa i pół tysiąca złotych. Dobra, zobaczmy to auto z tyłu i tutaj także nigdzie nie mamy logo K G M, mamy za to napis Actyon, napis, który już jasno pokazuje, z jakim modelem mamy do czynienia. Całe auto mierzy nieco ponad cztery metry i siedemdziesiąt centymetrów długości, a jego stylistyka turbo mi się podoba. Mamy tutaj takie pomieszanie Range Rovera z Jeepem. Całość wygląda, no, naprawdę smakowicie. Tak z pozycji kierowcy wygląda wnętrze nowego K G M Actyona i tutaj na kierownicy znajdziemy już logo K G M, także nie mamy wątpliwości za kierownicą jakiego auta siedzimy. A co do samego wnętrza, to jak Wam się podoba? Robi wrażenie, prawda? Beżowa tapicerka, jasne wstawki, jasna podsufitka. No, całość prezentuje się naprawdę zacnie i prezentuje się nawet drogo, że takiego stwierdzenia odważnego użyję. Ciekawostka jest taka, że właśnie ta wersja kolorystyczna wymaga dopłaty raptem, uwaga, tysiąca złotych. Tak, tysiąc złotych ekstra musicie dać za jasne, beżowe wykończenie wnętrza Actyona, ale taka opcja dostępna jest tylko i wyłącznie dla najwyższej, czyli najdroższej wersji wyposażenia. No dobra, raz, że to wygląda naprawdę fajnie, ale dwa, sprawdźmy, jak to jest spasowane i jakie to jest w dotyku. Tutaj mamy naprawdę bardzo fajną, miłą, taką mięciutką ekoskórę. Górna część deski rozdzielczej także jest wykończona miękkim materiałem. Tutaj mamy plastik, plastik, który chyba ma udawać drewno, ale wygląda dobrze, no i jest solidnie, naprawdę solidnie zmontowany. Fotele są nie tylko bardzo wygodne, takie troszeczkę amerykańskie, one nie są sportowe, nie trzymają mocno ciała w zakrętach, są po prostu wygodne, komfortowe. No i zobaczcie, jak fajnie wygląda na tych fotelach ten element. Również tutaj na podłokietniku mamy taki wzorek i wszystko byłoby naprawdę cacy, gdyby nie fakt, że ktoś wpadł na pomysł montażu o czegoś takiego Tutaj to jest oczywiście schowek, aczkolwiek nie wiem, co miałbym tam schować, bo ten schowek jest dość płytki, no i wygląda topornie, wygląda jak wyjęty zupełnie z innego samochodu. Kierownicę Wam jeszcze pokażę, kierownicę, która robi naprawdę dużo, żeby nie być okrągłą. Jest spłaszczona u góry, jest spłaszczona u dołu, no i jest przede wszystkim za duża. Dla mnie ta kierownica jest za duża, przydałaby się troszeczkę mniejsza, troszeczkę bardziej poręczna. I pokażę Wam jeszcze dwa detale, dwa detale świadczące o dbałości o detale w tym wnętrzu. Zobaczcie, tutaj za kierownicą mamy łopatki do zmiany biegów i te łopatki są w kolorze złotym. Również tutaj klamki w drzwiach także mamy w kolorze złotym. No, jest naprawdę na bogato. Bardzo chciałbym Wam pokazać, co tutaj mamy pod maską, ale niestety, słuchajcie, nie pokażę Wam, ponieważ ten egzemplarz, zobaczcie, ma urwane <laughs> cięgno od otwierania przedniej maski, no i niestety nie jestem w stanie jej otworzyć. Tak czy inaczej, pod maską tego samochodu pracuje silnik jeden pięć T G D I i jest to jedyna dostępna jednostka do tego modelu. Jest to oczywiście turbodoładowana czterocylindrowa benzyna o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych oraz o maksymalnym momencie obrotowym równym dwustu osiemdziesięciu niutonometrom. Standardem jest tutaj przedni napęd oraz manualna sześciobiegowa skrzynia, a w opcji dostaniecie sześciobiegowy automat Aisin oraz napęd na cztery koła. Taki najbardziej wypasiony Actyon z napędem na cztery koła oraz z automatem setkę robi w... No, producent niestety nie podaje tego parametru, ale jak pokazały niezależne pomiary, taki samochód do setki rozpędza się w nieco ponad dziesięć sekund. Czas zajrzeć do bagażnika, a bagażnik w tym samochodzie według danych producenta ma, uwaga, blisko osiemset litrów pojemności. Dokładnie siedemset dziewięćdziesiąt sześć litrów pojemności ma kufer nowego K G M Actyona i według mnie, chociaż K G M się do tego oficjalnie nie przyznaje, jest to wartość zmierzona do dachu. Tak czy inaczej, bagażnik jest tutaj naprawdę pojemny i naprawdę foremny. Dodatkowo tutaj z boku mamy dwie takie przegródki, z drugiego boku także mamy dwie przegródki, mamy lampkę oświetlającą nam przestrzeń bagażową, mamy oparcie tylnej kanapy składane czterdzieści do sześćdziesięciu, mamy złącze dwunastowoltowe, no i mamy cały jeden haczyk na lewej burcie. Na prawej burcie takiego haczyka nie uświadczymy. Mamy także oczywiście podwójną podłogę. Tak to się prezentuje. No, prawie osiemset litrów pojemności, ale podkreślę, mam wrażenie, że jest to wartość podawana do dachu. Mam wrażenie, że za tą pozytywną aurą roztoczoną poprzez efektowny wygląd, nie mniej efektowne i przytulne wnętrze nie nadąża troszeczkę układ napędowy, układ napędowy, którego silnik pali za dużo, pali dużo za dużo, ponieważ tutaj zejście w cyklu mieszanym do wyniku jednocyfrowego jest naprawdę bardzo trudnym zadaniem i podczas całego testu samochód spalił w cyklu mieszanym dziesięć i pół litra na setkę. Na dodatek automatyczna skrzynia biegów jest bardzo ospała. Ten sześciobiegowy Aisin działa bardzo leniwie i nawet wciśnięcie prawego pedału do podłogi nie sprawia, że skrzynia spieszy się z redukcją przełożeń. Na plus na pewno należy uznać bardzo komfortowe zawieszenie. To jest po prostu komfortowy i wygodny S U V, który nie udaje i nie chce być S U V-em sportowym i akurat bardzo dobrze, bo uważam, że na rynku mamy zbyt dużo sportowych S U V-ów, które sportowe są tylko z nazwy. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, na którą wiele osób testujących to auto narzekało. Otóż podobno nie da się przejść jednym ruchem tej wajchy z trybu Drive na tryb R albo odwrotnie, zawsze po drodze musimy przeskoczyć przez N-kę. Otóż nie, da się zrobić to jednym ruchem, wystarczy tylko nieco dłużej przytrzymać tę wajchę. Proszę bardzo, działa, działa. Na tapet weźmy teraz multimedia. Multimedia, które w tym samochodzie, jak widzicie, składają się z dwóch dużych ekranów. Każdy z tych ekranów ma przekątną dwanaście i trzy dziesiąte cala. Zacznę od zegarów. Wirtualne zegary prezentują się w ten sposób i swoim wzorem przypominają mi dość mocno wirtualne zegary z nowych modeli B M W, szczególnie jeśli chodzi o wirtualny obrotomierz i wirtualny prędkościomierz. Po środku mamy oczywiście komputer pokładowy, można sobie tutaj wyświetlać różne informacje, a gdy wyświetlimy sobie nawigację, no to zegary przejdą w taki dość minimalistyczny tryb pracy. A ja teraz przejdę do systemu multimedialnego, który w takim widoku domowym jest podzielony niejako na trzy segmenty. Z lewej strony mamy segment od nawigacji i jak widzicie, za nawigację w tym samochodzie odpowiada firma TomTom. Po środku mamy segment z audio, a z prawej strony mamy kompas, który to kompas możemy sobie zakryć. Proszę bardzo, jeżeli zadziała dwa, nie działa, trzy, za trzecim razem się udało. Możemy sobie wyświetlić, wysunąć wirtualny panel klimatyzacji. I teraz jedna uwaga, nie tylko co do działania tego systemu, bo jak widzicie, on moim zdaniem jest zbyt mało czuły na dotyk, ale czasami także potrafi mieć focha i zbyt długo myśli przed wyświetleniem konkretnej opcji, ale uwaga największa tyczy się tego wirtualnego panelu klimatyzacji, który moim zdaniem ma po prostu zbyt małe wirtualne przyciski. Trafienie w konkretny przycisk podczas jazdy, szczególnie z większą prędkością, jest naprawdę trudnym i karkołomnym zadaniem. Tak czy inaczej pokażę Wam jeszcze jedną ciekawą opcję, którą znalazłem w zakamarkach tego systemu. Spanie z tyłu. Niestety, jeśli to aktywujemy, to K G M nie zaśpiewa, nie zanuci Wam kołysanki, ale odłączy, wyłączy, wyciszy głośniki z tyłu, dzięki czemu osoby siedzące z tyłu będą mogły udać się na przykład na drzemkę. Pokażę Wam jeszcze, co kryje się pod przyciskiem kontrola i tutaj, jeśli wybierzemy tę opcję, no to możemy sobie na przykład zblokować napęd na cztery koła, bo ten egzemplarz taki napęd oczywiście posiada i możemy sobie wybrać jeden z trzech trybów jazdy, a w obwodzie mamy tryb sportowy, tryb winter i tryb tryb, który nie ma nazwy. Pokażę Wam jeszcze kierownicę, kierownicę, o której już wspominałem, zbyt dużą kierownicę, o tym też już wspominałem, ale na tej kierownicy mamy fizyczne przyciski i to jest akurat bardzo dobra informacja, obsługuje się to naprawdę super. Dodatkowo tutaj poniżej, zobaczcie, mamy takie dwa efektowne, to nie są pokrętła, to także są przyciski przypominające troszeczkę przyciski pokrętła z jakichś sportowych Mercedesów, czy na przykład z jakiejś sportowej Alfy Romeo. Niestety ktoś tutaj chyba przesadził, bo zobaczcie, z poziomu tego przycisku aktywujemy lub dezaktywujemy auto hold. Serio? No niestety serio. Drugi przycisk można już sobie spersonalizować i przypisać do jego obsługi jakąś ulubioną opcję. No to co? Sprawdzamy walory praktyczne przedniej części kabiny Actyona. Ten schowek już Wam pokazywałem, wygląda on tak, jest płytki i moim zdaniem jest turbo niepraktyczny. Poniżej mamy dwa złącza U S B C oraz złącze dwunastowoltowe. Pod taką wiszącą, podwieszoną konsolą środkową mamy całkiem obszerną półeczkę, a na tej konsoli mamy dwa uchwyty na kubki oraz tutaj zobaczcie taką skrytkę z ładowarką indukcyjną. Tutaj idealnie można włożyć telefon, no i ten telefon będzie nam się ładował. W podłokietniku mamy całkiem obszerny schowek numer jeden. Przed pasażerem mamy również całkiem obszerny schowek numer dwa. No i są jeszcze kieszenie w drzwiach, także dość pojemne, ale jak widzicie specyficznie wyprofilowane. Przyjrzyjmy się teraz z bliska tylnej kanapie, tylnej kanapie, która to kanapa ma regulację kąta pochylenia oparcia, ale zakres regulacji jest bardzo, ale to bardzo wąski. Zresztą zobaczcie sami, tak wygląda oparcie ustawione, nazwijmy to w sposób standardowy, a tak wygląda oparcie maksymalnie pochylone. No jak wspomniałem, zakres tej regulacji jest naprawdę tutaj niewielki. Dobra, wbijam do środka, a w środku czeka już na mnie morze przestrzeni. Fotel kierowcy tradycyjnie ustawiony pod gościa o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów, a na nogi, na kolana mam naprawdę ogrom przestrzeni, tak samo jak nad głową. Tutaj pod tym kątem absolutnie na nic nie mogę narzekać. Jeśli chodzi o udogodnienia dla osób siedzących z tyłu, mamy obszerne kieszenie w oparciach przednich foteli z takimi wydzielonymi kieszonkami na smartfona. Mamy tutaj takie wieszaki, czy też uchwyty na tablet. Mamy oczywiście dwie kratki nawiewu, mamy dwa złącza U S B C, no i tu są jakieś takie półeczki i drobne przegródki. Mamy także tutaj, zobaczcie, rozkładany podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki, a jakby tego było mało, w oknach tylnych drzwi mamy roletki, także można się odsłonić, odgrodzić od świata zewnętrznego, a dwa skrajne siedziska tylnej kanapy mogą być podgrzewane, także z tyłu jest wszystko to, co być powinno, a może nawet i nieco więcej. Na sam koniec krótko o cenie. Podstawa kosztuje niespełna sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Podstawa, czyli wersja z przednim napędem oraz manualną skrzynią biegów, ale także z bardzo efektownym wyglądem i dwudziestocalowymi felgami. Natomiast wersja taka wszystko mająca, wersja wypasiona, efektowna z cztery na cztery z automatem kosztuje już około dwieście tysięcy złotych, a za dwieście tysięcy złotych no to dzisiaj na rynku wybór mamy naprawdę duży.